Nauczanie domowe, dwudziestego czwartego maja. Księga Rodzaju, rozdział trzeci, wersety od dziewiątego do piętnastego oraz dwudziesty. Gdy Adam zjadł owoc z drzewa zakazanego, Pan Bóg zawołał do niego i zapytał go, gdzie jesteś? On odpowiedział, usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg, któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział, niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty, dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała, wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża, ponieważ to uczyniłeś, będziesz przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i polnych. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Mężczyzna dał swej żonie imię Ewa, bo ona stała się matką wszystkich żyjących. Kilkakrotnie powtarzający się w tym tekście termin niewiasta powinien zwrócić naszą uwagę. Mężczyzna, który wydaje się głównym bohaterem tych wydarzeń stworzenia i upadku, nagle w tym miejscu schodzi na plan dalszy. Pojawia się niewiasta, którą Bóg postawił obok mężczyzny. Pojawia się niewiasta, która działa. Pojawia się niewiasta, która odpowiada Bogu. Pojawia się niewiasta, która jest wprzągnięta w walkę z szatanem. To jej potomstwo będzie również zaangażowane, również będzie wprowadzone w tę tajemnicę zmagania, którego finałem jest zwycięstwo w osobie Jezusa, potomka niewiasty. I gdy przyglądamy się temu tekstowi z Księgi Rodzaju, widzimy, że tu to określenie jest symboliczne. Ono pojawia się później, kiedy Jezus zwraca się do Maryi. I chciałem zwrócić uwagę na te dwa teksty klasyczne, kiedy Jezus mówi, czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto, na weselu w Kanie Galilejskiej. Rozpoczyna się publiczna działalność. Historia zbawienia już jest w takim momencie przełomowym, kiedy obecny na świecie Mesjasz zaczyna działać. I wtedy Maryja mówi, tak, to też jest moja sprawa. Maryja jako niewiasta, ta, która jest po stronie człowieka, kimś, kto przeżywa upadek, słabość, niedoskonałość, brak, na tym weselu bardzo konkretny, i która jako człowiek chce, aby Bóg jak najszybciej zadziałał, aby Bóg już podjął ten właśnie cudowny proces. Zauważmy, jak delikatnie Maryja się zwraca do sług. Wy macie zrobić to i to. Do Jezusa delikatna sugestia, podpowiedź. Tak jakby Maryja nigdy nie chciała wymusić, jakby nigdy nie powiedziała, to jest moje działanie. Ona wiedziała, że to jest Boże działanie. Ona może tylko towarzyszyć. Ta, która jest niewiastą postawioną obok mężczyzny. I drugie wydarzenie, kiedy Jezus, umierając na krzyżu, powie: niewiasto, oto syn twój. Niewieście powierza uczniów, powierza właśnie tajemnicę Kościoła. I tak jak tam w Kanie Galilejskiej były zaślubiny, tak tutaj również są zaślubiny. Tam bardziej w radości, w weselu, tu bardziej w przymierzu, we krwi, w odkupieniu. Ale to jest jedno wesele. To są jedne zaślubiny. Oblubieńca, który ofiaruje siebie oblubienicy. I widzimy, że niewiasta jest tą, która jest obok, towarzyszy, ma specjalne zadanie, specjalną funkcję, specjalną rolę w tej historii zbawienia. Bóg tak sprawił, Bóg tego chciał. Więc my, patrząc na to, przyglądając się i medytując, możemy coraz bardziej odkrywać, jak w piękny sposób Bóg tę niewiastę z Księgi Rodzaju teraz czyni nową Ewą, Maryją, która tęskni za działaniem Boga, która, można delikatnie powiedzieć, przyspiesza to działanie, która woła o to działanie. I ostatni obraz, ten z Apokalipsy, kiedy widzimy niewiastę obleczoną w słońce, tę, która z jednej strony jest zaangażowana w walkę, a z drugiej już jest w chwale Bożej, już jest w niebie, już świętuje z tymi, którzy zostali odkupieni. I słyszymy w Apokalipsie, że szatan idzie walczyć z resztą jej potomstwa. Maryja jako matka, niewiasta, której potomstwo zwycięża szatana. W Apokalipsie jest ostateczna pieczęć, że to proroctwo, ta protoewangelia z Księgi Rodzaju wypełnia się w Maryi i przez Maryję. Oczywiście w osobie Jezusa Chrystusa. Ale Maryja jest tą niewiastą, która ciągle jest obok. Tą niewiastą, która w tym cudownym działaniu Boga jest niewiastą walczącą, która walczy razem z nami, bo ma tę samą naturę, słabą, niedoskonałą, ograniczoną i podkreśla to Księga Rodzaju. Z nami. Ona jest niewiastą walczącą przy nas. Wtedy, kiedy jest przymierze, kiedy jest wesele, kiedy Jezus poślubia nas jako oblubienicę. I ona należy do tej oblubienicy, bo jest jednym z członków Kościoła.
I w końcu ona walczy za nas, wstawia się w Apokalipsie za swoje potomstwo, aby nikt nie zginął, aby zwycięstwo było ostateczne nad zakusami złego. Medytując tę niewiastę w tych trzech odsłonach możemy w Maryi widzieć tę nową Ewę. Stąd to podkreślenie, że Adam nazwał Ewę matką wszystkich żyjących, ponieważ Bóg nazwał Maryję matką wszystkich zbawionych. Maryjo, bądź z nami, bądź przy nas i módl się za nami, abyśmy jako Twoi potomkowie, a równocześnie dzieci Boga stawali się tymi, którzy zwyciężają w tej walce, w walce, w której Ty nam przewodniczysz. Kiedy modlisz się tak, módl się właśnie o Kościół, aby Kościół, każdy z wierzących, był jak najbardziej podobny do Maryi, aby był jak najbardziej synem niewiasty, aby jak najbardziej był dzieckiem Boga. Tym, który zwycięża w walce, ponieważ niewiasta walcząca stoi obok, aby razem z nami zwyciężać. W Chrystusie Zbawicielu.